Mówi się, że najgłębsze sekrety nie są ukryte pod górami ani zamknięte w odległych świątyniach. Są tuż na wyciągnięcie ręki, ukryte w najprostszych codziennych czynnościach, które powtarzasz każdego dnia, nie zdając sobie sprawy, że dotykasz starożytnej mocy. A co jeśli powiem ci, że mycie twarzy rano może oczyścić nie tylko twoją skórę, ale i duszę? Co jeśli ten prosty rytuał pochodzi od starożytnych praktyk przekazywanych przez mędrców, którzy rozumieli ukryty porządek wszechświata? Co jeśli każda kropla wody dotykająca twojej skóry, każde ziarenko soli, które się na niej rozpuszcza, służy jako narzędzie do transformacji twojej energii? To, czego za chwilę się dowiesz, to nie trik urodowy ani wirusowy przesąd. To cichy rytuał z czasów, gdy ciało, umysł i duch były jednością. Gdy twarz nie była tylko maską dla świata, ale świętą mapą, lustrem duszy, wibracyjną anteną wysyłającą i odbierającą energię. To lustro staje się zamglone przez niewypowiedziane emocje, połknięte słowa, wchłonięte spojrzenia i subtelny osad każdej interakcji, myśli i osądu. Starożytni o tym wiedzieli. Rozumieli, że twarz potrzebuje oczyszczenia, nie tylko na zewnątrz, ale i od wewnątrz. Używali do tego dwóch fundamentalnych elementów – wody i soli. To nie było przypadkowe, to było celowe. Woda płynie, oczyszcza i uświęca. Sól chroni, strukturyzuje i wznosi. Razem tworzą święty kod. Hermes Trismegistus, mądry mędrzec, który powiedział jak na górze, tak i na dole, uczył, że każdy rytuał musi zaczynać się od oczyszczenia. Nie byle jakiego oczyszczenia, ale takiego, które otwiera subtelne ścieżki, budzi świadomość i dostraja ciało do jego prawdziwego celu. Twarz była punktem wyjścia, ponieważ to, co pokazujesz światu, zaczyna się od tego, co nosisz w sobie. Ten film to nie tylko instrukcja, jak myć twarz wodą i solą. Pokażę Ci, dlaczego ta prosta czynność może zmienić Twoją energię. Dowiesz się o jej mistycznych korzeniach, symbolicznej mocy i o tym, jak wpływa na Twoje pole energetyczne. Dodatkowo otrzymasz praktyczne kroki, aby uczynić ten święty rytuał częścią swojej codziennej rutyny. Jeśli to oglądasz, to nie przypadek. Coś w tobie jest gotowe, by sobie przypomnieć. Przygotuj się, zwyczajne za chwilę stanie się święte, a twoja twarz będzie pierwszym ołtarzem. Od czasów starożytnych woda i sól były postrzegane jako coś więcej niż tylko naturalne elementy. Są żywymi siłami, strażnikami niewidzialnego, bramami łączącymi świat fizyczny z subtelnymi wymiarami. Aby w pełni zrozumieć moc mycia twarzy wodą i solą, musisz porzucić nowoczesne myślenie, które sprowadza wszystko do materii i funkcji.
Zamiast tego spójrz na świat tak, jak czynili to starożytni, jako bogaty gobelin żywych symboli, gdzie każda substancja ma duszę, a każda codzienna czynność odblokowuje ukryte prawdy. W Egipcie, kolebce tajemnic i hermetycznej mądrości, oczyszczenie było pierwszym krokiem ku świętości. Żaden poszukiwacz nie zbliżał się do bogów, ani nie rozpoczynał głębokiej medytacji bez uprzedniego oczyszczenia się wodą bogatą w minerały. Sól nie służyła tylko higienie, była magicznym aktem, sposobem na zresetowanie pola wibracyjnego ciała. Hermes Trismegistus uczył, że ciało jest świątynią duszy, a każda duchowa transformacja zaczyna się od świadomego połączenia z żywiołami. Oczyszczanie twarzy postrzegano jako energetyczne przeprogramowanie, sposób na uniesienie zasłony, którą świat narzuca ci każdego dnia, pozwalając ci znów widzieć oczami ducha. Ale Egipt nie był osamotniony. W tradycji hebrajskiej rytualne kąpiele wykorzystywały bieżącą wodę zmieszaną z naturalnymi solami, aby przywrócić czystość po duchowym zanieczyszczeniu. W indyjskich Wedach sól była święta, ponieważ wchłaniała negatywną energię, podczas gdy woda zwana apa symbolizowała boską kobiecość, dawczynię życia i oczyszczenie. Dla starożytnych Greków sól była darem od Posejdona i symbolem mądrości przodków. Filozof Empedokles nazwał wodę jednym z czterech wiecznych żywiołów, z których składa się wszystko, łącznie z ludzką duszą. Uczył, że mieszanie wody z innymi żywiołami było bezpośrednim sposobem na połączenie się z ukrytym projektem wszechświata. Nawet Ewangelie gnostyckie mówią, że ludzka twarz jest żywym obrazem wewnętrznego światła, które należy oczyścić jak ołtarz wodą, solą i intencją. Twarz to miejsce, gdzie wnętrze spotyka się z zewnętrzem, gdzie dusza prześwituje, a ślady życia stają się widoczne. W wielu kulturach szamańskich oczyszczanie energetyczne zaczyna się od twarzy. To tam dusza wydycha, a spojrzenia, intencje i osądy innych są wchłaniane. Dlatego mycie twarzy wodą i solą nie jest przesądem ani przemijającą modą. To starożytna praktyka oparta na głębokim zrozumieniu, że ciało, a zwłaszcza twarz, potrzebuje oczyszczenia i resetu. Jeśli ciało jest świątynią, twarz jest jej bramą, a każdy prawdziwy rytuał zaczyna się właśnie tam. Pomyśl o twarzy nie jako o skórze, mięśniach czy rysach, ale jako o żywym symbolu. To scena, na której wyraża się twoja dusza i maska, pod którą gromadzą się uwięzione emocje. To energetyczny interfejs, dwukierunkowe drzwi między twoim wewnętrznym ja a wrażeniami, które świat na ciebie projektuje.
Jak każde drzwi, trzeba je codziennie otwierać, zamykać i czyścić. Kiedy stajesz twarzą w twarz ze światem, twoja twarz działa jak tarcza i gąbka. Przyjmuje spojrzenia, gesty, napięcie, a nawet myśli, które nie są twoje. Zmarszczone czoło, które do ciebie nie należy. Gest nienarodzony z twojej prawdy. Stopniowo twoja twarz staje się magazynem niewyrażonych uczuć i jak każde przepełnione archiwum zaczyna zniekształcać. Dlatego woda i sól nie są używane przypadkowo. Każde z nich ma w tym rytuale określoną rolę. Woda to więcej niż tylko płyn. To uniwersalna energia żeńska, symbol duszy w ruchu i emocjonalnego przepływu. Reaguje na ludzką intencję, co pokazują badania Masaru Emoto. Kiedy woda naładowana celem dotyka twojej twarzy, nie tylko czyści, ona przeprogramowuje. Woda przenosi wspomnienia i może je uwalniać. Sól natomiast to kryształ ziemi, czysta geometria, solidna struktura, która wchłania, porządkuje i transformuje. To żywioł ziemi w swojej najjaśniejszej formie, wchłaniający gęstość, odpychający szkodliwą energię i przywracający naturalne wibracje. W alchemii sól jest naczyniem dla energii słonecznej skondensowanej w minerałach. Razem woda i sól tworzą świętą parę, płynne i stałe, oczyszczające i chroniące, przyciągające i strukturyzujące. Równoważą dualność. Kiedy przykładasz tę mieszankę do twarzy, nie tylko myjesz skórę, aktywujesz duchową praktykę, harmonizując to, co świat w tobie poplątał. Rytuał zaczyna się od przygotowania misy, ale to nie jest jak napełnianie zwykłego kubka. Chodzi o stworzenie obecności. Użyj ceramicznej lub szklanej misy. Unikaj plastiku, ponieważ nie trzyma on energii w ten sam sposób. Napełnij ją ciepłą, nie gorącą wodą. Ta komfortowa temperatura reprezentuje równowagę między działaniem a odpoczynkiem. Dodaj sól morską lub himalajską. Nigdy rafinowanej soli, ponieważ straciła ona swoją naturalną energię. Teraz kluczowy krok. Z pełną uwagą nabierz wody w dłonie i delikatnie przyłóż je do twarzy. Nie chodzi o uczucie odświeżenia, ale o zaznaczenie progu. Zamknij oczy i oddychaj głęboko. Zauważ budzącą się niewidzialną energię, zewnętrzne energie, pożyczone myśli, wczorajsze wspomnienia, jak delikatny, wibracyjny dotyk wody i soli. Poczuj, jak emocjonalny osad unosi się, a twoje subtelne pole energetyczne na nowo się dostraja. Choć prosta ta czynność jest potężnym oświadczeniem. Uwalniam się, oczyszczam się, powracam do swojego prawdziwego ja. I tu dzieje się coś ważnego.
Gdy twoja twarz zostanie oczyszczona, zaczyna odbijać nową prawdę. Już nie jest tylko sumą wyuczonych nawyków czy odziedziczonych uczuć. Staje się czystym lustrem, przyciągającym nową rzeczywistość, innych ludzi, dopasowane możliwości i doświadczenia, które odpowiadają twojej świeżej energii. Mycie twarzy wodą i solą każdego ranka jest jak ponowne uruchomienie systemu, zamknięcie energetycznego rozdziału nocy i otwarcie czystego kanału na nowy dzień. Hermes powiedział, że każdy początkujący powinien zaczynać dzień tak, jakby był to jego pierwszy dzień, a do tego twarz musi być czysta nie tylko z brudu, ale i ze starej historii. Gdy z zaangażowaniem i intencją podejdziesz do tego rytuału, zauważysz głębszą transformację niż się spodziewałeś. Ta prosta czynność robi więcej niż odświeżenie skóry czy złagodzenie napięcia twarzy. Zmienia twoją percepcję, twoją tożsamość, sposób, w jaki prezentujesz się światu. Twarz to nie tylko to, co pokazujemy, ale i to, co wchłaniamy. Przez oczy, usta i skórę przyjmujemy nie tylko światło, ale także osądy, pragnienia i emocje innych. W terminach duchowych są to psychiczne obciążenia, które przylegają. Są niewidzialne, ale realne. Jak ten ciężar, który czujesz wcześnie rano, albo dziwne miny, które robisz przed lustrem, a które nie wydają się twoje. Czasem ledwo siebie rozpoznajesz lub widzisz zniekształcony obraz ukształtowany przez to, co inni w tobie zostawili. Głębia tkwi w tym. Twarz nie tylko komunikuje na zewnątrz, ale odbija do wewnątrz. To, co pokazujemy, staje się tym, w co wierzymy. Jeśli twoja twarz nieustannie pokazuje wyczerpanie, stres lub strach, nawet niewypowiedziany, zaczynasz w to wierzyć i tym żyjesz. Dlatego mycie twarzy wodą i solą to nie tylko powierzchowna rutyna. To odzyskanie swojej energii, sposób na powrót do autentycznego ja i zmycie fałszywych śladów, które stały się częścią twojego wyrazu. Kiedy oczyszczasz się tą starożytną mieszanką, rozpuszczasz maski i przełamujesz wzorce, które przylgnęły bez twojej zgody. Współczesna duchowość często pomija ten sekret. Ciało, a zwłaszcza twarz, jest magicznym lustrem i jak każde lustro może stać się zamglone, odbijając fałszywy obraz, gdy pokryje je kurz nieświadomego życia. Oto kolejny ukryty dar wody i soli, ich zdolność do wymazywania emocjonalnych wspomnień przechowywanych w ciele. Emocje nie mieszkają tylko w twoim sercu, są trzymane w mięśniach, skórze, a nawet kościach.
Każde połknięte uczucie, każde niewypowiedziane słowo zostawia ślady w twoich mikroekspresjach twarzy. Jeśli nigdy ich nie uwolnisz, zaczynasz w nie wierzyć jak w swoją prawdę. Ale przy regularnej praktyce ten rytuał działa jak symboliczny reset. Kluczem jest konsekwencja. To nie jest jednodniowy cud, ale powolna odbudowa nowego pola energetycznego, wibracji, która jest bardziej autentycznie twoja. Z czasem zauważysz zmiany. Ludzie będą cię inaczej postrzegać, interakcje staną się płynniejsze, a negatywne sytuacje nie będą na ciebie wpływać w ten sam sposób. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że ty uporządkowałeś swoją energię. To wibracja w działaniu. Możesz także zauważyć jaśniejsze sny i większą klarowność umysłu o poranku. Oczyszczona twarz staje się symbolem czystego umysłu. Napięcie między brwiami topnieje. Twoje oczy wydają się jaśniejsze, nie z powodu fizycznej zmiany, ale dlatego, że twoje wewnętrzne światło prześwieca bez filtrów. I dzieją się jeszcze bardziej subtelne zmiany. Za każdym razem, gdy wykonujesz ten rytuał, wchodzisz w świętą przestrzeń. To już nie jest tylko mycie twarzy. To ofiara, wejście do własnej świątyni, gdzie zaczynasz sobie przypominać, kim jesteś, skąd pochodzisz, co nosisz, co nie jest twoje, czego możesz się pozbyć w tej chwili. W tym momencie woda i sól stają się nauczycielami, nie tylko przedmiotami. Prawdziwa moc rytuału nie leży w jego złożoności, ale w stałej praktyce i świadomej uwadze. Jeśli mycie twarzy wodą i solą poruszyło w tobie coś głębokiego, nie pozwól, by pozostało to tylko teorią. Uczyń z tego święty nawyk, codzienną praktykę, która nadaje rytm twojemu wewnętrznemu życiu. Po pierwsze, daj rytuałowi odpowiednią przestrzeń i czas. Nie spiesz się i nie mieszaj go z porannym myciem zębów czy kawą. Zrób to, zanim zmierzysz się ze światem, zanim sprawdzisz telefon, przeczytasz wiadomości czy odpiszesz na wiadomości, bo ta chwila to twoje pierwsze połączenie dnia i powinno być ono z tobą. Przygotuj swoją przestrzeń. Nie potrzebujesz ołtarza, ale potrzebujesz ciszy. Jeśli możesz, zapal świecę. Niech jej płomień będzie świadkiem twojej intencji. Napełnij misę letnią wodą, nie zimną, nie gorącą, i wmieszaj łyżkę grubej soli morskiej, himalajskiej lub fleur de sel. Unikaj soli rafinowanej, straciła swoją naturalną strukturę i energię. Kiedy stajesz przed lustrem, nie osądzaj ani nie próbuj naprawiać tego, co widzisz. Po prostu obserwuj. Rozpoznaj obecność przed sobą, to twoja dusza w ludzkiej postaci.
Weź 3 głębokie oddechy, poczuj ciężar swojego ciała i wróć do siebie. Nabierz wody w dłonie i delikatnie przyłóż je do twarzy. Zamknij oczy, nie pocieraj. Pozwól wodzie przesuwać się po skórze, jakbyś ją błogosławił lub honorował. Gdy woda i sól dotkną twojej skóry, powiedz cicho lub pomyśl: uwalniam się, oczyszczam się, rozpoznaję siebie. Rób to codziennie przez 7 dni. Na początku możesz niewiele czuć, ale czwartego lub piątego dnia zauważysz, że coś się uwalnia. Może głębszy sen, łatwiejszy oddech lub subtelne zmiany w tym, jak inni cię widzą i jak ty widzisz siebie. Jeśli możesz, powtórz rytuał wieczorem, zwłaszcza po emocjonalnie ciężkich dniach pełnych hałasu, tłumów lub intensywnych uczuć. Twoja twarz działa jak antena i potrzebuje odpoczynku. Sól rozpuszcza to, co niepotrzebne, woda przywraca przepływ. Możesz także dodać osobistą afirmację jako swój kod aktywacyjny. Na przykład: moja twarz odbija moją prawdę lub uwalniam to, co nie jest moje i odzyskuję swoją esencję. Wybierz słowa, które czujesz, że są dla ciebie kluczami. Co najważniejsze, nie pozwól, by ten rytuał stał się automatyczny. Magia zanika, gdy dusza nie jest obecna. Utrzymuj swoją intencję żywą, nawet jeśli tylko przez jedną minutę. Uczyń ją swoją świętą minutą. Pamiętaj, prostota to nie słabość, to czystość, jasność i siła. Uczyń wodę i sól swoimi codziennymi sprzymierzeńcami, nie jako przesąd, ale jako sztukę duchową. Każde świadome oczyszczenie mówi wszechświatowi: jestem obudzony, jestem gotowy, jestem w centrum. A to zmienia wszystko. Żyjemy w czasach, gdy to, co święte, wydaje się należeć tylko do starożytnych świątyń, zakurzonych ksiąg i zapomnianych języków. Ale najgłębsza prawda jest taka. Świętość jest tu i teraz, w twoim ciele, twojej twarzy, twoim oddechu i w najprostszym porannym rytuale. Mycie twarzy wodą i solą to nie tylko nawyk, zabieg kosmetyczny czy folklor. To sposób, by pamiętać, że jesteś świątynią, bramą, alchemią w ruchu. Ten rytuał przekazywany z serca tradycji hermetycznych przetrwał tysiące lat nie dlatego, że był komuś narzucony, ale dlatego, że był prawdziwie odczuwany. Gdy praktyka dotyka niewidzialnych nici duszy, przetrwa. Przetrwa zapomnienie, przetrwa naukę, przetrwa mody i pozostaje cichym ziarnem czekającym na ponowne odkrycie przez tych, którzy są gotowi. Jeśli dotarłeś tak daleko, jesteś jedną z tych osób. To nie tylko informacja, to transmisja, przebudzenie, klucz, który spał w twojej pamięci energetycznej, a który teraz został odblokowany.
Nie analizuj tego, nie próbuj zrozumieć, po prostu to poczuj. Zauważ, co się w tobie teraz porusza. Spokój, ciekawość, zdumienie. To wszystko jest częścią rytuału. Teraz rozumiesz, że twoja twarz to nie tylko to, co widzą inni, ale lustro, w którym zapisane jest wszystko, czego doświadczasz, co ukrywasz lub nosisz. Oczyszczając ją wodą i solą, nie tylko odświeżasz skórę, uwalniasz siebie. Nie tylko zmywasz brud, zapraszasz jasność i dajesz sobie pozwolenie na nowy początek. W dzisiejszym pędzącym świecie to akt wewnętrznej rewolucji. Rób to każdego ranka nie jako obowiązek, ale jako afirmację, deklarację twojej osobistej mocy. Ty wybierasz, jaką energię wpuszczasz i jaką wysyłasz. Ty decydujesz, jaką twarz pokazujesz światu. Tę ukształtowaną przez chaos, czy tę stworzoną z intencją. A jeśli ta praktyka już coś w tobie porusza, jeśli czujesz, że coś się otwiera, uspokaja lub oczyszcza, nie zatrzymuj tego dla siebie. Podziel się tym, wyślij komuś, kto tego potrzebuje. Napisz w komentarzach: moja twarz jest moją świątynią, a ja jestem jej strażnikiem. Niech to zdanie będzie czymś więcej niż tylko słowami. Niech stanie się twoim energetycznym podpisem, twoją wibracyjną pieczęcią. A jeśli ta wewnętrzna podróż dotknęła twojej duszy, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i polub ten film. W ten sposób będziemy mogli dalej razem odkrywać te zapomniane, ale nigdy nie utracone tajemnice. Tutaj każde słowo niesie intencję, każdy film jest bramą, a ty decydujesz, czy przez nią przejść. Woda i sól będą czekać w twojej kuchni. Lustro będzie gotowe przed tobą każdego ranka. Pozostaje tylko twoja pełna obecność. A to, drogi strażniku, jest prawdziwą magią.